Poopowiadałbyś, co można zrobić, żeby nie doprowadzać do nastroju rojowego? Czy to jakaś tajemnica pszczelarska? Nie, słuchaj, nie tajemnica pszczelarska. To jest po prostu zwykła wiedza pszczelarska. Ja Ci mogę oczywiście poopowiadać, co trzeba zrobić, żeby nie doprowadzić do nastroju rojowego. Trzeba sobie kupić książki i poczytać i zdobyć odpowiednią ilość wiedzy i dopiero później się brać za pszczoły. No niestety tak to jest, słuchaj. TikTok, szczególnie ten mój, kiedy to jest takie miejsce popularyzujące takie proste rzeczy o pszczołach, ciekawostki i tak dalej, nie jest miejscem na szkolenie pszczelarzy, którzy pokupowali pszczoły, a nie mieli czasu zdobyć najpierw odpowiedniej ilości wiedzy. Więc no niestety, jeżeli szukasz takich porad, to nie u mnie na kanale. Są na przykład na YouTubie kanały różnych pszczelarzy, którzy radzą. Jest Marcyś, jest Tomek Kasiak, no teraz akurat jest nieaktywny, ale kanał jest, filmy są, także można oglądać. Jest cała masa innych pszczelarzy, których można oglądać, bo tutaj na TikToku, słuchaj, no to nie jest miejsce właśnie, żeby uczyć pszczelarzy. Mój content jest całkowicie inny. No i wybacz, że nie będę po prostu kręcił filmów, żeby tam, nie wiem, trzech czy czterech pszczelarzy doedukować, kiedy tysiące innych ludzi, których to nie interesuje, będą się po prostu nudzić tymi filmami, tak? Po techniczną wiedzę odsyłam tam, gdzie jest techniczna wiedza. Tutaj są takie ogólne ciekawostki o pszczołach, miodzie, produktach pszczelich i tak dalej.